Piłkarz reprezentacji Polski Nicola Zalewski został publicznie oskarżony o romans z influencerką Vanessą Rojewską. Krzysztof Gonciarz oskarżył swoją byłą dziewczynę o sabotowanie jego firmy, a w ambasadzie GOATS wybuchła kolejna aferka. Projekt GOATS sypie się na naszych oczach po wszystkich aferach z nim związanych i rozpadem w zasadzie całej ekipy. Nie mają oni zbyt dobrego okresu, a w najnowszym odcinku wybuchł tam kolejny skandal. Pierwotnymi założycielami byli Kacper Błoński, Wojtek Gola, Sylwester Wardęga, Boxdel i Izak. Ich najbardziej viralową serią były randki, na których fali cały czas próbują działać. Na pozór tak nieszkodliwy temat w ich wydaniu już do tej pory wzbudził masę kontrowersji. Uczestnicy biorący tam udział coraz bardziej przesuwali granice dobrego smaku i zyskali reputację osób, które zrobią wszystko, żeby zaistnieć w internecie.
Żeby przejść dalej, musisz zaszczekać.
Dobra.
Ale na czworakach, jak pies.
Fajne.
Poniosło się to po sieci na tyle, że powstał słynny dylemat, czy lepiej odebrać syna z komisariatu, a może córkę z GOATS. Dziewczyny często upokarzały się tam dla chwili rozgłosu, a sam występ tam zaczął być postrzegany jako poniżający.
Zamioczek kotek.
Po rozpadzie podstawowego składu zaczęły pojawiać się tam kolejne odcinki, w których w rolę komentujących wcielają się różni influencerzy, zastępując pierwotnych założycieli. W najnowszym filmie z randkami z Wiewiórem byli to Arkadiusz Tańcula, ojciec Wiewióra, Filipek oraz oczywiście Wojtek Gola. Jedna z uczestniczek na przywitanie podała rękę Wiewiórowi ubranemu w królewskie szaty, na co on odparł, że powinna go pocałować w sygnet.
Pocałuj.
Uczestniczka zgodziła się pod warunkiem, że on pocałuje ją w dupę. Wiewiór więc ochoczo zabrał się do roboty, jednak chyba nie do końca się zrozumieli, bo zaczął podwijać jej sukienkę. Dziewczyna od razu zbulwersowała się i zaczęła uderzać go po głowie. Wywiązała między nimi się wymiana zdań, do której wkroczył Wojtek Gola. Uczestniczka zaczęła atakować Wiewióra, pytając, co on sobie wyobraża i mówiąc, że to jest program rozrywkowy, a nie film dla dorosłych. On natomiast twierdził, że źle się zrozumieli, bo sukienka to sukienka, a dupa to dupa.
Sukienkę to nie jest dupa, sukienka to sukienka, dupa to dupa, no dobra.
Wojtek Gola skrytykował jego zachowanie, mówiąc, że jednak jakikolwiek szacunek powinien zachować.
Dobra, ale to po co mi mówi pocałuj mnie w dupę, no?
No nie możemy tak się zachowywać, naprawdę, Wiewiór. Musisz mieć też szacunek, no stary, no to wiesz.
No to niech nie mówi pocałuj mnie w dupę, no.
No rozumiem, ale no.
Po chwili uczestniczka wróciła do Wiewióra, zachowując się, jakby poprzedniej sytuacji w ogóle nie było.
Sorry.
Konwersację zaczęła bardzo milutko i powiedziała, że przyjechała z bardzo daleka tylko po to, żeby go poznać, bo wydaje się bardzo miłą osobą.
Witam cię ponownie.
Witaj.
Przyjechałam dla ciebie dość sporą trasę, że tak powiem, żeby cię poznać tak od takiej realnej strony, nie pod publiczkę.
A ten oczywiście przepuścił ją do kolejnego etapu randek, a na koniec przytulili się na znak pojednania.
Dziewczyny jakieś inteligentne są.
Bo to są gołcy.
Internauci skrytykowali jej zachowanie, pisząc: uwierzyłbym w tą dramę, gdyby za 3 minuty nie wróciła jak gdyby nigdy nic. Poszła tam zrobić z siebie idiotkę i wielce zdziwiona, że chcieli zrobić z niej idiotkę. Zdelegalizujmy te wszystkie goatsy i inne gówna. Wszyscy na tym dobrze wyjdą i spokój będzie. Sama chciała, to więc chciał spełnić jej prośbę i potem się pruje wielce poszkodowana. Cała sytuacja wygląda jak wyjęta prosto z trudnych spraw, żeby o goatsach zrobiło się troszkę głośniej. Mnie osobiście to nie przekonuje, już dawno nie puściłam sobie żadnego nowego odcinka GOATS i jakoś nie widzę powrotu do dawnej świetności tego kanału. W poprzednim odcinku mówiłam, że na pewno na dniach będziemy mogli więcej usłyszeć o rozstaniu Fagaty i Lizaka. Nie myliłam się, bo już mamy najświeższy update sytuacji. Zakończyli swój związek, czego mogliśmy dowiedzieć się z kanału nadawczego Fagaty, gdzie sugerowała, że była zdradzona i wykorzystana.
Ej, czajcie, że spotykacie się z kimś już długo i jesteście ciśnięci przez ludzi, że jesteście kurwa. A po iluś miesiącach się dowiadujecie, że ta osoba, którą tak bardzo kochacie, z którą tyle byliście, to ona jest kurwa.
A na swoim profilu udostępniła swoją własną piosenkę Miłość boli z dopiskiem +1 rel. Oficjalnie nie potwierdziła rozstania, jednak te wskazówki były dość jasne. Przez pierwsze kilka dni nie mogliśmy usłyszeć żadnej odpowiedzi od już byłego chłopaka. Dlatego widzowie mogli tylko domyślać się powodów rozstania, znając opinię tylko jednej ze stron. Lizak jednak postanowił potwierdzić zerwanie i zdementować powstałe plotki odnośnie zdrady. W odpowiedzi zapewnił, że rozstali się w zgodzie, bez zdrad i konfliktów, a że ich relacje są normalne i dorosłe. Być może Fagata odniosła się do szerszego kontekstu, ale jak wiadomo, jej historie związkowe są dość podobne. Jest to chyba najbardziej ugodowe rozstanie Fagaty, a nadal było dość burzliwe. Jeśli pojawią się jakieś nowe informacje w tym temacie, ja będę Was o wszystkim informować. Wy pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał, żeby być na czasie. Przegadamy sobie teraz temat Krzysztofa Gonciarza, ponieważ na jego kanale ostatnio wleciał filmik Pracowałem na kasie, który wywołał sporo kontrowersji w sieci. Miłosna przeszłość Krzysztofa Gonciarza jest dosyć burzliwa. Przez wiele lat był uznawany za feministę, mającego bardzo duży szacunek do kobiet. Jednakże cała ta bańka szybko prysła przy okazji Pandory. Głos postanowiła wtedy zabrać Daria Dąbrowska, jedna z jego byłych partnerek. Ujawniła ona m.in. screeny prywatnych rozmów i zarzuciła mu bardzo poważne rzeczy, takie jak wykorzystywanie dziewczyn i podawanie im narkotyków. Według Darii miał on za seks oralny dawać narkotyki uzależnionej dziewczynie oraz sam mieć z nimi problem. Jedna z dziewczyn powiedziała: wiedziałam, że ma lewicowe i feministyczne poglądy, co okazało się ściemą, przykrywką dla bycia seksistą. Raz, jak właśnie wracałam z Japonii, czekał na mnie z kartką z napisem pojemnik na spermę, bo tak właśnie mnie nazywał. Poniżał pod przykrywką żartów. Wiele seksistowskich wyzwisk padło w moją stronę. Inna stwierdziła, że miał uzależnić ją od siebie emocjonalnie i zaprosić na trójkąt z kolegą, który finalnie nie doszedł do skutku, bo Gonciarz rzekomo na spotkanie zakupił narkotyki, przez które nie był w stanie tego dokonać. Jakiś czas później youtuber nagrał film na Darię pod tytułem Stalkerka. Starał się on tam zdementować zarzuty, które na niego padły, twierdząc, że konwersacje są wyjęte z kontekstu i spreparowane. Influencer oskarżył też byłą dziewczynę o stalking oraz o notoryczne wypisywanie do jego znajomych, w celu ostrzeżenia ich przed nim. Na zakończenie materiału powiedział, że będzie walczył w sądzie o sprawiedliwość za to wszystko.
Równolegle z publikacją tego filmu składam na policję zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa, którym jest uporczywe nękanie.
Film na Darię nie jest jedynym, który nagrał na byłą dziewczynę, ponieważ zrobił to ostatnio na Kasię Meciński. Byli oni razem przez 4 lata, przez które razem tworzyli treści na jego kanał. Rozstali się w 2018 roku, jednak ich drogi jeszcze się nie rozeszły, ponieważ są oni do teraz wspólnikami. Ich firma Tofu Media zajmuje się produkcją filmów, reklam i wszystkim, co z tym związane. Współpracowały z nimi bardzo duże marki, takie jak Coca-Cola, NBA czy Intel. W swoim filmie Gonciarz zarzuca Kasi, że próbowała odciąć go od firmy, a pracownikom kazała ignorować wiadomości od youtubera.
Nasi pracownicy w pewnym momencie przestali mi odpisywać. Jak się dowiedziałem niedawno, Kasia poinstruowała ich, żeby mnie ignorowali.
Zorientował się on, że coś jest nie tak między innymi po tym, że jego pracownicy pojechali na koszt firmy w góry na narty, a on o niczym nie miał pojęcia.
Nagle zobaczyłem, o, nasi pracownicy są na wyjeździe na narty. A ja jestem w Japonii i nikt mi nie powiedział, że nasza firma płaci za wyjazd na narty.
Albo kiedy Kasia zmieniła adres siedziby firmy, a on dowiedział się o tym od osoby trzeciej.
Ktoś mi powiedział, ej, słyszałem, że zmieniliście adres siedziby. Ja będąc w Polsce mówię, tak? Ja nie słyszałem.
Gdy on próbował się z nią skonfrontować, ona rzekomo miała odpowiadać wymijająco lub w ogóle. W materiale był też poruszony temat tego, że Kasia, będąc cały czas jego wspólniczką, dostarczała Darii materiały do filmu atakującego go.
Kiedy Daria Dąbrowska opublikowała swój film obronny, okazało się, że miała wsparcie Kasi od długiego czasu. Miała bardzo dużo screenów od Kasi.
Pod najnowszym postem Kasi znalazło się dużo komentarzy hejtujących ją, a ona postanowiła na niektóre z nich odpowiedzieć. Wszystko w firmie jest zdokumentowane. Wiedziałby Gonciarz, gdyby brał udział w prowadzeniu firmy. Czegoś, czego nie robił od lat. Dlatego pracowników ma zdystansowanych, bo jak mają znać typa, którego nie ma w firmie? Miał zawsze dostęp do wszystkiego w firmie. Nie moja wina, że nie pojawiał się na żadne spotkania. Komentarzy jest więcej i przedstawiają one zupełnie inny tok wydarzeń niż przedstawiony w filmie Gonciarza. Pamiętacie sprawę Vanessy Rojewskiej? Jeżeli nie, to szybko wam ją przypomnę. Jakiś czas temu w mediach zrobiło się głośno na temat Instastory z wycieczki rowerowej z wesołą muzyczką w tle w okolicach obozu koncentracyjnego w Oświęcimiu. Jego autorką była właśnie Rojewska, influencerka z prawie 400 tysiącami obserwujących na TikToku, 240 tysięcy na Instagramie i uczestniczką projektu 16. Grupa tworzy coś w stylu miniserialu a la Young Adult na Netflixie, a odcinki są regularnie wstawiane na ich konto na TikToku. Oprócz Vanessy uczestnikiem programu był też Kamil Szymczak, jej chłopak. Kamil to 24-letni influencer z prawie 3 milionami obserwacji na TikToku. Oprócz projektu 16 i nagrywania kontentu typowo siłownianego, możecie również go kojarzyć z udawanego ślubu z Angeliką Muchą albo z niedawnego występu w nowym programie Drag Me Out. Para zdawała się być naprawdę szczęśliwa. Wspólne TikToki czy posty generowały naprawdę duże zainteresowanie widzów.
Ale chyba żadne nie wygenerowały aż tak dużych zasięgów, jak informacja Kamila o zdradzie. Wycieczki w góry są spoko, no chyba że podczas jednej z nich dowiadujesz się o zdradzie. Nicola Zalewski, poinformujesz swoją dziewczynę, co zrobiłeś z moją? Co ciekawe, chwilkę po tej storce Vanessa usunęła ze swojego Instagrama fotkę ze Stadionu Narodowego. Szymczak wykolautował Nikolę Zalewskiego, młodego piłkarza polskiej reprezentacji, który jak się okazuje sam jest zajęty. W komentarzach oczywiście pojawiła się fala żartów i drwin, bo jak wiemy aktualnie trwa Euro. Teraz sobie wyobrażam, jak dziennikarze jakiegoś przeglądu sportowego z poważną mordą analizują, kim jest Kamil Szymczak, Vanessa Rojewska i kiedy mogło dojść do zdrady z Zalewskim. Niesamowite 2 dni się szykują przed meczem. Z piłkarzami to nigdy nie będzie spokojnie. Vanessa Rojewska po meczu Polski. Podobni są. Może się pomyliła, biedna. Powstały nawet przeróbki nawiązujące do niedawnej afery Lewandowskich. Wycieczki w góry są spoko. No chyba że dowiadujesz się o zdradzie Belus Workout. Poinformujesz swoją żonę, co zrobiłeś z moją? Natomiast jedynym tak naprawdę dowodem na zdradę są aktualnie tylko słowa Szymczaka. Najbardziej kontrowersyjną kwestią jest wyciąganie takich prywatnych rzeczy do internetu, mogąc w ten sposób zniszczyć karierę reszcie zainteresowanych. Ludzie w komentarzach podrzucają nawet kwestię psucia morali polskiej reprezentacji. Czemu on chce nam zdezorganizować kadrę przed Euro? Ten, co chce sobie zrobić zasięgi i zdekoncentrować jednego z najlepszych zawodników naszej kadry. Kamil, czy to jakaś forma sabotażu? Antypolak kadrę nam psuje przed Euro. Nic, tylko skancelować. Jaka jest prawda, może przekonamy się, kiedy usłyszymy drugą stronę tego sporu. Aczkolwiek myślę, że wszyscy możemy się zgodzić, że takie sprawy nie nadają się zbytnio do rozwiązania w sferze internetu, a prywatnie. A na dzisiaj to już wszystko. Dzięki wielkie, że byliście tutaj ze mną. Pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał i być na czasie.